A dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 14 marca i mamy bardzo ciekawą sytuację tutaj na świecie z wirusem korona. Także zaczęła się panika, jak Państwo zauważyli, rzeczy znikają ze sklepów, ale my powinniśmy być do tego przyzwyczajeni, bo myśmy widzieli tę sytuację w Polsce, czy to w wypadkach w latach 70., czy w stanie wojennym, czy jeszcze z kilku innych przyczyn. Także dla ciekawości tylko proszę się nie martwić, co ma być, to będzie. Proszę wierzyć w przeznaczenie i na przykład, żeby pokazać Państwu, że niektóre te rzeczy są po prostu częścią paniki. A akcje tej firmy Corona, która produkuje piwo Corona, spadły o prawie 10%, tylko dlatego, że się nazywa Corona i zupełnie nie ma nic wspólnego z wirusem. Ale chciałbym Państwu dzisiaj porozmawiać o spisie ludności, ten census 2020, bo to już się właśnie zaczęło 2 dni temu, 12 marca, a mamy bardzo dużo telefonów, czy to jest obowiązkowe. Także może porozmawiajmy o tym. Pierwsza rzecz, jak nie chcą Państwo dalej słuchać tego, co mówię, proszę się tego nie bać. To jest obowiązkowe, za to są bardzo małe kary, jak się w tym nie uczestniczy, ale proszę się naprawdę tego nie bać. Jak chcą Państwa znaleźć, to Was znajdą po Waszym adresie pocztowym, czy po jakimś innym finansowej historii, czy rachunku. Census w Stanach Zjednoczonych jest od roku 1790, a odbywa się co 10 lat i w 1790 roku, jak oglądałem te arkusze, były pytania, ile się ma niewolników. A w tym roku są pytania, a gdzie się urodziło, a czy jest się obywatelem Stanów Zjednoczonych i jak długo przebywa się w Stanach Zjednoczonych. Najwięcej problemu z tymi pytaniami odnośnie statusu imigracyjnego pochodzi stąd, że 10 lat temu za prezydenta Obamy tych pytań nie było. Ale te pytania są w cenzusie od lat 60., z wyjątkiem właśnie poprzedniego cenzusu. Także naprawdę proszę się tym nie przejmować, bo ten cenzus jest naprawdę robiony, żeby Państwa szukać, czy jesteście tutaj legalnie, czy nielegalnie. A ten cenzus jest robiony tak naprawdę ze względów politycznych, żeby wiedzieć, gdzie ile ludzi mieszka, ile powiedzmy dany okręg czy dany stan będzie miał kongresmenów i ile dany stan czy powiat czy miasto otrzyma zapomogi od rządu federalnego. Także ten wątek polityczny jest naprawdę bardzo ważny. Akurat ten cenzus przypadł za prezydenta Trumpa i ta administracja ma dosyć ostrą Politykę antyimigracyjną, ale tu naprawdę chodzi o redystryzację, a Illinois może stracić jednego kongresmena federalnego, dlatego, bo za dużo ludzi wjechało z Illinois na stałe. No i tak jak Państwo nawet widzą w kampanii wyborczej, Trump nie przyjeżdża do Chicago tak często, Trump nie przyjeżdża do Illinois, jako że większość Chicago jest na przykład w 100% powiedziałbym demokratyczne, jeżeli chodzi o wybory północno, a zachodnie przedmieścia są republikańskie, ale to jest ciągle za mało, żeby prezydent, jakikolwiek kandydat na prezydenta wygrał a wybory, jeżeli nie jest demokratą. Także dlatego też można powiedzieć, że Illinois nie za bardzo liczy się a w wyborach prezydenckich, bo jak Państwo widzą, nikt nigdy o tym nie rozmawia. Z Pensylwanii, z Wisconsin są inne stany, ale nigdy nie ma Illinois. I czy to jest obowiązkowe? Tak, to jest obowiązkowe. Jakie są kary za to, że się w tym nie uczestniczy? Kara za to, że się w tym nie uczestniczy, jest $100, ale od roku 1970 nikt nigdy nikogo nie ukarał. Ale proszę uważać, bo kara, jak się kłamie na tych formularzach cenzusu, jest $500. Także od 1970 roku nikt nigdy nie egzekwował tych kar. Jak to wygląda? Oczywiście dostali Państwo już formularz pocztą, jeżeli nie wypełniliście tego cenzusu, a poprzez internet albo poprzez telefon, można do nich dzwonić i wypełnić go przez telefon także. I jeżeli nie wyślecie tego w ciągu pierwszych 2 tygodni, wyślą Wam następny i następny i następny i tak co 2 tygodnie będą Wam wysyłać aż do końca maja. Jeżeli do końca maja na to nie odpowiecie, to zaczną przychodzić Wam do domu. I mają przychodzić do Was do domu 5 razy, może być, że przyjdą 2 razy tego samego dnia. Nie musicie ich puścić, nie musicie z nimi rozmawiać, ale proszę zachowywać się spokojnie, dlatego, bo oni mają prawo wejść na waszą posesję i zapukać do waszych drzwi. Także straszenie ich, że powiedzmy zadzwonicie po policję, czy zadzwonicie po policję, to sobie tylko narobicie kłopotu. Także jeżeli chcecie unikać, to unikajcie to proszę w bardzo cywilizowany sposób. Ale z drugiej strony naprawdę nie ma się czego bać. Jeżeli chcą was znaleźć, to was znajdą po takiej prostej rzeczy jak karta kredytowa, jak wasz adres pocztowy, cokolwiek kupicie, konto w banku. Także to nie jest polowanie na ludzi. To polega na, tak jak mówiłem, na grze politycznej. Każdy prezydent to robił, za którego był A census i co zrobili, na przykład kiedyś mieliśmy takiego kongresmena, nazywał się Rostenkowski i Polski tutaj północno-zachodnia część Chicago miała taki ładny, okrągły dystrykt i zawsze mieliśmy swojego reprezentanta. Po Rostenkowskim osiągnęli to od Harlem Avenue aż do jeziora. I na przykład Rahm Emanuel, nasz poprzedni major, był kongresmenem z tego dystryktu, tylko po to właśnie, żeby zabrać tę polską pozycję kongresmena w Waszyngtonie. Po prostu politycznie organizacje nasze były słabe i im się to udało. Także mówię, naprawdę nie ma czym się przejmować. To jeżeli nie chcecie Państwo, ja bym radził to robić, ale jeżeli nie chcecie, bo jest naprawdę dużo konsternacji i dużo obaw, to po prostu nie kłamcie przynajmniej na tych podaniach, bo to jest większe wykroczenie niż jak nigdy nie dostaniecie i nigdy nie wypełnicie tego formularza. Także proszę uważajcie Państwo na siebie ze względu na tą koronę, a co roku mamy jakąś grypę, tutaj mamy akurat jakiś nowy typ grypy. Nie powinno być tak źle, ale rząd się bardzo przestraszył, bo nigdy przedtem nie zamykał połączeń z Europą i wprowadzenie takiego stanu wyjątkowego, jaki się wprowadza po huraganach czy po trzęsieniach ziemi, znaczy, że oni widzą to i widzą, że to jest bardzo groźne, mimo że na początku bardzo to lekceważyli. I proszę pamiętać, my zawsze znamy, jeżeli znamy połowę prawdy, ogólna publiczność, to jest już dużo, jako że nie chcą paniki, a panika się powoli robi. Także dziękuję bardzo za uwagę. Dzisiaj nie było może dużo o sprawach imigracyjnych, ale jeżeli macie jakieś pytania czy problemy imigracyjne, proszę dzwonić do biura 773 282 0600, a biuro się mieści przy 3813 North Harlem Avenue. To jest Harlem i koło Irving Park po stronie Chicago i proszę nie mylić mego biura z tym drugim biurem, bo to nawet nie ma porównania. A dziękuję bardzo.